Ja jestem Mirek, a to jest Minecraft. To. Stickman and Gun. <clears throat> Jest to taka strzelanka. Strzelanka strzelankowa, w której się głównie strzela. I w niej chodzi o to, żeby zabijać jakieś tam potwory, przy tym sobie kupować bronię, ulepszać swój TP. <clears throat> Jak mi się załaduje, no do... No, chciałem jeszcze cięcie, no dobra. Continue. New game. Start. Mam tu takie już w miarę dobrze ulepszony M4. Patrzcie. Jak mówiłem, w miarę dobrze. To nie zabija na jednego hita, jak tak raz miałem. Że tuszki to nas zabijała na te plemniczki. Co tam jest? O. I w tej grze chodzi o to, by zabijać właśnie takie potwory, jak tu występują. Mam tutaj 3 życia. Bronie są takie. Tu są dwie bronie można mieć. Będę miał... Widzicie? Tak. Taki shotgun jest dużo lepszy, tylko że jest bardzo słaby. Słaby. Słaby na oddal. A mam to w dupie. Headshot, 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 headshot. Boom. Ja już sobie ulepszyłem życie, dlatego się nie dziwię, że mam tak dużo HP. Ulepszyłem je chyba na 12 poziom. 13. Zobaczmy, jak mam itemki. Otwieranko. O! Fajnie, mogę zostawić sobie. O, w dupę, ale fajne. Gdzie mogę ją postawić? Aha, jak widzę, nigdzie. No, chyba trochę więcej bierze obrażeń. Nie widzę z tego zbytnio. Nie wiem, napiszcie, jak tam coś tam widzieliście. Jakąś tam dużą różnicę. Spadać mi! Jezu Chryste, czasem tutaj może ich się dużo naspałnić i... Zgadnę jakiś boss. Aha.
W tej grze też są parę bossów występuje na jeden poziom. Ten ma akurat 15 rund, to się dzieli na rundy. Z nich leci to, jak widzicie, też dużo kaszy. Kasi, wiecie, o co chodzi. Że sobie mogę też ulepszać. Lepsze na buleta. Buleta Jezu Chryste. Na większy damage. Jezu, czy to mu nie zabrało? O, jednak trochę zabrało. Czy wy to widzicie, ile to bierze im obrażeń? Wow. To jest hardcore. Więc za chwilę jedę na urodziny, więc się nie dziwcie, że będę trochę szybko mówił, ale raczej nie będę. Postaram się przynajmniej nie. <clears throat> Battlefront całkiem nieźle mi działa, więc może będzie jakiś gameplay, tylko nie wiem, jak nagrywać z tego na to. Wiecie, o co mi chodzi. Z konsoli na bez nagrywarki. O, tak to chciałem ująć. Bo nagrywarka trochę dużo kosztuje, a takie zbędne kupowanie, ja raz nagram i... Nie? To po co? Dobra, widzicie, ile już odcinek trwa. Ja się z wami powoli żegnał. Przepraszam was ogólnie też za tą przerwę, która dosyć długo trwała. Wynika z niczego, po prostu mi się nie chciało. Mój tak myślenie jest taki. Ja jebnę dzisiaj sobie odcinek, takie przemyślenia z dupy. I dzisiaj taki miałem. Przy okazji wierszyk po drodze wymyśliliśmy. Może wam go powiem w następnym odcinku, albo go w ogóle nie powiem. Dobra, powiem go wam w opisie. Dobra, nara, to jest Stickman and Gun. Bardzo wam tą grę polecam. Ich będzie nowa playlista. Dobra, do usłyszenia w kolejnym odcinku i nara.